Szósty lipiec. Rozpoczęcie sezonu. Wędki sumowe już zostają odstawione i zaczynamy uganianie się za brzanami. Ciekawe, jak ten sezon będzie wyglądał. Woda idealna, pogoda idealna. Do dziesiątej dzisiaj łapanie, także sporo czasu. A jakie będzie to rozpoczęcie sezonu? Nie mam pojęcia, ale pewnie zaraz się wszystko okaże. Biorę się za montowanie zestawu i do dzieła. No to jeszcze tylko mi zostało wymienić kotwicę, żeby miał stuprocentową pewność, że tu wszystko zagra. Tą pod brzuszkiem zostawię jeszcze, ale to... I sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci na brzany uważam za otwarty. Kleń albo okoń. Kleni taki ładny, a co on tak w ogóle? Jakiś kurde niewalczący. Co się z tą rybą dzieje? Przecież ona w ogóle nie walczyła. Kurczę, to grube klenisko, ale zero walki. Hm. Piękny jest ten próg. Okoń. Napływie.
Jaki złociutki. Jaki złociutki. Ciekawe, i chyba jest brzana. Tak, jest brzana. Ale chyba niedużo. Jest brzana i to ładna ryba. No dawaj, chodź.
Już złapałeś?
Jeszcze nie złapałem.
Ty no nie rób sobie jaj.
Spora brzana. Duża ryba. Spokojnie. To jest duża ryba. Nie chcę przed do nurtu standardowo. Który dziś mamy? Szósty lipiec. Ale silna ryba, ja pierdzielę. Ło, duża jest.
Piękna. No chodź, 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 chodź do mnie. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Ależ piękna. Zajebista. Dobra, niech sobie teraz odpocznie. Jedyne co, to tylko woblera muszę jej wyczepić. Dobra. Piękne rozpoczęcie sezonu. Świetna, kapitalna ryba. Myślę, że ponad siedemdziesiąt centymetrów ma. Ale wypuszczam ją, bo jest tak gorąca woda. A nie chciałbym, żeby cokolwiek jej się stało. Szósty lipiec. Rozpoczęcie sezonu. Puszczę jej, dopóki ona się znowu nie naklei. O, poszła. Elegancko. Wystarczyło tylko piętnaście minut na tej tamie. Tak naprawdę ustawiłem się, wykonałem pięć sześć rzutów i od razu było branie w tym miejscu, gdzie się ich spodziewałem. Także myślę, że sezon będzie ok. Fajnie, dobra, łowię dalej, bo jest jeszcze sporo łapania. Ale to nie była brzana, tylko to było to właśnie, co puknęło. To ten okoń właśnie puknął. No ale jest, jest aktywność ryb wieczorem duża. Już to, co pływa człowiek w dzień, nic się nie dzieje. Już nie jest jakiś duży, ale ładny, zawodniczy.
Ale przyjebała. Dawaj, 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 dawaj. Idzie pod nogi. A nie, to klenior. Eee, już myślałem, że to brzana. Co to jest? Klenior. Kurde, myślałem, że to brzanisko. Jakieś te ryby, kurde, takie wydają mi się mocno przekrwione. Ktoś się zna, to niech zobaczy. Tu płetwa cała czerwona, tu płetwa cała czerwona, tutaj łeb cały czerwony. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale strasznie źle wygląda ta ryba moim zdaniem. A ja jeszcze puszczę zaraz. Tu jest cała taka, już nie pierwsza ryba, którą złowiłem, która jest taka. No, ale fakt faktem, stoję na tej główce niecałą godzinę i są trzy ryby. Piękne popołudnie dzisiaj. Słonko już zachodzi za koronę drzew. Dobrze dzisiaj te ryby żerowały. Klenie, okonie, ładna brzana się uwiesiła. Oby tak dalej. Do następnego.